Dzień dobry, nazywam się Julia. Chciałam Wam przedstawić mój instrument klarnet. Składa się, to jest instrument dęty. A dlaczego? Bo nie ma strun. A żeby, trzeba w niego dmuchnąć. A żeby w niego dmuchnąć, potrzeba bardzo dużo powietrza. Najważniejszy instrument klarnetu y, to jest stroik. Żeby on zadziałał, trzeba go wło- trzeba, trzeba zrobić tak, żeby on się napił. Też najważniejszą częścią klarnetu jest czara głosowa. Drugą częścią klarnetu to jest korbus y, dolny. Je, trzecią częścią klarnetu jest korbus górny. Baryłka. Tutaj mam zawinięty ustnik i maszynkę, która się przytrzymuje stroik. Żeby jak on za długo siedzi w wodzie, to trzeba go przetrzeć, tylko że bardzo delikatnie. I żeby ten cały instrument poskładać, potrzeba nam y, smaru. Tak on wygląda w środku. I musimy teraz go poskładać. Zaczynamy od korbusa dolnego, ale musimy go przyczepić do czary. Tak to wygląda razem złączone. Teraz jest nam potrzebny korbus górny, żeby go przyczepić do korbusa dolnego. Teraz musimy nałożyć na korbus górny baryłkę. Ale tym razem nie smarujemy tutaj baryłki, tylko smarujemy korbus.
Teraz y, mamy tutaj ustnik i ten to trzeba posmarować tutaj. Teraz nakładamy to na samą, na samą górę. I żeby klarnet nam działał, trzeba tutaj jest taki i trzeba tutaj ustawić. Akurat ja zrobiłam tak, że jest ustawiona. I później tutaj trzeba nałożyć stroik. Teraz trzeba na to nałożyć maszynkę, bo gdybym nie nałożyła na to maszynki, to by stroik się nie trzymał i by mi spadł. Oczywiście, jeśli to wszystko posmarujemy, to trzeba zamknąć smar, żeby się nie wysuszył. I teraz można na klarnecie grać. Bardzo dziękuję.